Zasiadał Pan nad brzegiem Galilei, opowiadał ludowi prawdy proste o Królestwie Niebieskim, o przyszłej nadziei, o końcu dni czekającym sądzie. Rzekł, że królestwo jest jak sieć zarzucona, na głębinę świata w czarną toń rzucona. Wydobywa z wody, co wpadło w jej sploty, dobre, złe, wszystko zmieszane. Wyciąga sieć, wyciąga sieć, wypełniona brzegami, ciężka i szeroka. Pójdą rybacy, by ją przejrzeć, to trzeba wiedzieć. Oddzielą to, co dobre, od tego, co złego w okamgnieniu. Królestwo Boże jest jak rybacy nad brzegiem stojący, aż aniołowie przyjdą, by oddzielić nas. Gdy na piasku legnie ciężka sieć, już pełna, wtedy zacznie się podział, sąd, wielka zmiana. Wybierają skarby, ryby czyste, godne stołu, do naczyń wkładają, to cel wielkiego mozołu. A te, co zepsute, co bezużyteczne, precz, precz odrzucają, to prawo odwieczne. To jest koniec czasu, dzień rozliczenia w pełni, gdy okaże się, kto jest Boży, a kto za siecią. Wyciąga sieć, wyciąga sieć, wypełniona brzegami, ciężka i szeroka. Pójdą rybacy, by ją przejrzeć, to trzeba wiedzieć. Oddzielą to, co dobre, od tego, co złe, w okamgnieniu. Królestwo Boże jest jak rybacy nad brzegiem stojący, aż aniołowie przyjdą, by oddzielić nas. Oto przyjdą aniołowie z nieba świętej jasności, wydzielą złych spośród dobrych bez litości. Wrzucą ich w piec ognia, gdzie będzie płacz i trwoga. Tak nauczał Zbawiciel, to jest wola Boga. Wyciąga sieć, Wyciąga sieć, wypełniona brzegami, ciężka i szeroka. Pójdą rybacy, by ją przejrzeć, to trzeba wiedzieć. Oddzielą to, co dobre, od tego, co złego w okamgnieniu. Królestwo Boże jest jak rybacy nad brzegiem stojący, aż aniołowie przyjdą, by oddzielić nas. Niech Twa sieć ogarnie narody, niech Twój głos obudzi świat. Przyjdź, o Panie, w swoim sądzie, oczyszczając każdy ślad. Panie, prowadź nas w światło Twej prawdy. Wyciągnij z głębin, gdzie ciemność i lęk. Niech Twoja sieć nas uniesie do chwały, gdzie sprawiedliwych przygarnia Twój miecz. Wyciąga sieć, wyciąga sieć, wypełniona brzegami, ciężka i szeroka. Pójdą rybacy, by ją przejrzeć, to trzeba wiedzieć. Oddzielą to, co dobre, od tego, co złego w okamgnieniu. Królestwo Boże jest jak rybacy nad brzegiem stojący, aż aniołowie przyjdą, by oddzielić nas. Niech Twa sieć ogarnie narody, niech Twój głos obudzi świat. Przyjdź, o Panie, w swoim sądzie, oczyszczając każdy ślad. Panie, prowadź nas w światło Twej prawdy. Wyciągnij z głębin, gdzie ciemność i lęk. Niech Twoja sieć nas uniesie do chwały, gdzie sprawiedliwych przygarnia Twój miecz.